Szał frytek z 22 tysięcy torebką. Karolina Szostak wyluzowana w stolicy. Karolina Szostak, choć w teorii zajmuje się dziennikarstwem, to główną uwagę publiczności przyciągnęła spektakularną utratą kilogramów. Sposobem na utrzymanie swojej popularności w show biznesie jest wydawanie kolejnych książek o odchudzaniu. Już 3 z nich znajdują się na jej koncie. Ostatnio paparazzi przyłapali Karolinę w jednej z warszawskich knajp. Korzystając z dobrej pogody, celebrytka wybrała miejsce w ogródku restauracyjnym, gdzie delektowała się frytkami w towarzystwie znajomych. Po uregulowaniu rachunku 48-letnia Szostak udała się do zaparkowanego obok Mercedesa. Znana z dbałości o swój wizerunek, Karolina nie szczędzi pieniędzy na designerskie ubrania i akcesoria. Tym razem założyła oliwkową koszulę, zestawioną z białymi dżinsami i różowymi butami Adidas. Oczywiście nie zapomniała o modnych i kosztownych dodatkach, okularach przeciwsłonecznych Celine wartych 1500 zł oraz torebce Chanel o wartości 22 tysięcy złotych. Poza światłem reflektorów i kamery, Karolina Szostak przyciąga uwagę również swoim wyrafinowanym stylem ubierania się oraz wyjątkową uwagą do detali. Jej pasja do modowych eksperymentów i nieustanne dążenie do doskonałości wizerunkowej sprawiają, że jest często punktem odniesienia dla wielu entuzjastów mody. Nie bez powodu Szostak jest określana jako ikona stylu, której wybory ubraniowe są często komentowane i analizowane przez media i fanów. Jej umiejętność zestawiania modnych trendów z własnym stylem sprawia, że jest nie tylko inspiracją dla wielu osób, ale także prezentuje się zawsze elegancko i szykownie, bez względu na okoliczności. Jednakże, pomimo tego, że Karolina Szostak cieszy się zasłużoną popularnością wśród miłośników mody i showbiznesu, jej życie prywatne pozostaje często zakryte przed kamerami i zasłoną tajemnicy. Choć czasami pojawiają się plotki na temat jej życia osobistego, celebrytka skutecznie utrzymuje swoją prywatność z dala od medialnego zgiełku, koncentrując się przede wszystkim na swojej pracy zawodowej i pasji do mody. Pomimo bogatego życia zawodowego i medialnego zainteresowania jej osobą, Karolina Szostak pozostaje także aktywna w działaniach charytatywnych i społecznych. Regularnie angażuje się w akcje wspierające osoby potrzebujące oraz promuje ideę aktywnego życia i zdrowego stylu życia. Jej zaangażowanie w różnorodne inicjatywy społeczne pokazuje, że celebrytka ma serce na właściwym miejscu i chce wykorzystać swoją popularność do pomocy innym. Poza tym, Szostak stara się być również wzorem i wsparciem dla swoich fanów w kwestiach związanych z akceptacją siebie i pozytywnym podejściem do życia. Poprzez inspirujące posty na mediach społecznościowych dzieli się swoimi doświadczeniami i zachęca innych do pewności siebie i realizowania swoich marzeń.